Przecież OZE to niestabilne źródło energii.
Tak. Czy to coś złego? Jeżeli mówimy o OZE, to musimy sobie powiedzieć, w jakim kontekście mówimy o OZE. I w większości przypadków nie mówimy tutaj o takich unikalnych gospodarkach, które zamykają się gdzieś poniżej 1 miliona ludzi, więc to ich zapotrzebowanie energetyczne jest zupełnie inne i nieporównywalne do większości krajów świata. Ale jeżeli spojrzymy generalnie, no to OZE stanowi pewien procent udziału. W niektórych krajach wysoki, w niektórych niski, w miksie energetycznym. I teraz, jeżeli nasz miks energetyczny jest zaplanowany w sposób przemyślany, to fakt, że OZE jest fluktuacyjnym źródłem energii, wcale nie jest jakimś wielkim zarzutem. To jest po prostu jego cecha, ale z tą cechą negatywną idą też cechy pozytywne. Dlatego, że my nie budujemy aktywów OZE po to, żeby powiedzieć, że Polska czerpie energię wyłącznie z wiatru. My budujemy OZE po to, żeby nasz miks energetyczny był zdywersyfikowany, wytrzymały na wszelkiego rodzaju sytuacje geopolityczne, kryzysy ekonomiczne, kryzysy humanitarne czy wojenne, czy to, co mieliśmy teraz okazję obserwować na Ukrainie, i żeby nasza gospodarka pod kątem energetycznym była konkurencyjna.